Hej, hej! Witam Was bardzo gorąco w kolejnym odcinku. Dziś, moi drodzy, zapowiada się ciekawie. Można by powiedzieć, że w naszym miksie zaistniał niejaki psikus. A więc wyobraźcie sobie, że do wymianki na zdrapki uzbierałam całe trzydzieści pięć złotych. Tak, bo stwierdziłam, że nic nie dopłacam, tylko z tego, co mam z naszych odcinków, a raczej z tego, co zostało po wymiankach wcześniejszych. Dobra, mniejsza z tym. Wezmę te moje trzydzieści pięć złotych na wymiankę, poszłam do kolektury i poprosiłam panią, aby to pani mi wybrała jakieś fikuśne zdrapki i wiecie co? I teraz najlepsze. Pani mi wzięła dwie ekstra linie, bo stwierdziła, że je często biorę i je lubię. I wiecie co? I pani mi dobrała ósemkę i trzynastkę, bo też je lubię. Pani mi dobrała laki zdrapkę z numerkiem jeden, bo mówi, że w tak eleganckim miksie, no jedynka musi być. No i te dwie zdrapki po prostu pani pociągnęła. Także moi drodzy, dzisiaj zdajemy się na przemiłej pani szczęście. No ta jedynka mi tak nie po drodze, ale z ósemki i z trzynastki bardzo się ucieszyłam. No wam powiem, że gdybym sama wybierała, to pewnie też bym je pociągnęła, bo ekstra linia akurat była nowiutka, paczka otwarta. Zostawiamy serduszka dla przemiłej pani w kolekturce, no właściwie to w kiosku moim ulubionym ostatnimi czasy. Trzymajcie mocno kciuki i jedziemy z koksem. Tą ósemkę i trzynastkę zostawimy na koniec, a zaczniemy od podkówki szczęścia, a tutaj numerek osiemnasty. No tutaj pani po prostu wylosowała z pliczku, zdała się na swoje szczęście w losowaniu. A szukamy podkowy, szukamy wygrywającej liczby i kochani, trzymamy mocno kciuki. A będziemy szukać trzydzieści pięć, dwadzieścia dziewięć, siedemnaście i pięćdziesiąt siedem. No to szukamy ich. Oby się posypały na dole. No już mamy oboczka trzydzieści cztery, dziewiętnaście, czterdzieści jeden, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt pięć, trzydzieści dwa, szesnaście. No już bliziutko się zrobiło. pięćdziesiąt osiem, znowu blisko. dwadzieścia osiem, jeszcze bliżej. I na końcu czterdzieści siedem. No podkówka szczęścia szczęściem nie zabłysła. A więc, kochani, zerknijmy, co ma dla nas owocowa eksplozja. Tutaj numerek siedemnasty. Te dwie zdrapki pani losowała, tamte już wybierała. I wiecie co? Najbardziej ciekawa jestem tej ósemki i trzynastki. Zmieścimy się? No tak na styk można powiedzieć, nie? Nie chcę wam też za małego obrazu robić, żebyście dobrze widzieli. Dobra, gdzie te kontrolne będą? O, u góry będą. Dobra, już wiemy, gdzie mamy ich szukać. Pomarańcza i banan. I tak. Pomarańczki jest i banan, kolejna pomarańcza i robi się owocowo. Dobra, to by było chyba na tyle.
Truskawka i winogrono. Dobra, winogrono jest, truskawkę też mamy. Tutaj winogronko. O, tutaj wysyp owocków. Wszystko? No powiedzmy, że wszystko. Kiwi i brzoskwinia. Dobra, jest brzoskwinia, jest i kiwi. Tu kolejne kiwi nam zdrapkę ożywi. Tutaj kiwi, tutaj brzoskwinia. I tutaj ostatnie kiwi. Dobra, kolejne owocki. Borówka i awokado. Dobra, tu ostatnia borówka. Tutaj awokado. I jeszcze jedno. Karambola i jabłuszko. O, aż mi zdrapka uciekła. Karambola i jabłko. Dobra, jabłko jest. Jest karambola, tutaj kolejna i jeszcze jedna. O, wysyp gwiazd. A tu jeszcze jabłuszko. No dobra, to kolejne dwa. Ananasy i cytryny. Dobra, mamy ananasy. No i to dosyć sporo ich jak na ananasa. Tutaj cytryna. O, tu kiwi zawieruszone. Tu cytryna, tutaj parka. O, teraz kokosa mi dajcie. Oby nie melona i gruszki. Albo figę. Oby nie te trzy. Dobra, jest figa. I jest melon. No wiecie co? No pusto, pusto. Kontrolne różne. A owocówka nam tutaj sałatką nie posypała. Dobra, to przechodzimy teraz do tych numerków wybieranych, bo ich to jestem tak ciekawa. I zaczniemy, moi drodzy, na dobry początek od tej jedynki. Oczywiście, jeżeli nic nie będzie w miksie, to pani się nie przejmuje, chociaż my już się troszkę znamy. W razie co wiem, gdzie pani szukać. Nie no, żartuję przecież. W razie głównej to ja będę wiedziała, gdzie panią znaleźć. To teraz tak na poważnie. Numerek jeden. Szukamy koniczyny, szukamy wygrywających liczb, a wygrywać nam tutaj będą. No mam nadzieję, że ósemka faktycznie będzie wygrywać. osiem, trzydzieści pięć, dwadzieścia pięć i dwadzieścia dwa. No to jedziemy, szukamy ich pod pieniążkami. A mamy trzydzieści siedem. trzydzieści pięć, proszę panią. No jedynka wygrana. A wiecie, co jest najlepsze? dwadzieścia dwa też mamy. A wiecie, co jest najlepsze? Że jak pani mi dała tą jedynkę, zrobiłam oczy jak pięć złotych, a pani do mnie powiedziała, że ta będzie wygrana. Skąd pani wiedziała? Dwunastka, siódemka, no póki co mamy dwie wygrane u góry. Trzydzieści dwa, jedynka, osiemnaście. Czy coś dołożymy? No pewnie, że dołożymy, mamy dwadzieścia pięć.
I mamy ósemkę. Czyżby dwie dychy tu były? No zaraz się okaże. Pod trzydzieści pięć mamy pięć złotych. Pod dwadzieścia dwa kolejna piątka. Pod dwadzieścia pięć następna piąteczka i pod ósemką mamy jeszcze jedną piątkę. Kochani, dwadzieścia złotych. W zdrapce za pięć. No to jest piękny wynik. No i to w jedynce. Także pani kochana, dzisiaj przyjeżdżam na wymiankę. A jeszcze mamy ósemkę i trzynastkę. No to jedziemy od tej naszej ósemeczki. No kochani, trzymajcie mocno kciuki. Bilans już naprawdę dobry. dwadzieścia złotych w piątce. Można powiedzieć, że perełka. A tutaj okulary i korony. Oczywiście słoneczka, nie zapomnijcie o serduszkach dla przemiłej pani. A my szukamy okularów i korony. Okulary, korona. Dobra, widzę koronę. Jest druga. Jest trzecia. Ale okularów nie ma. Okulary by się przydały. Co? Dobra, nie było tematu. Rower i dzwon. Rowery i dzwony. Dobra, jest dzwonek. No i zapadła niezręczna cisza. No to na tyle. Biedronka i słoń. Dobra, tutaj mamy biedronkę. Tu jest kolejna. A co ze słoniem? No nie ma, nie ma słonia. A mogłaby być z nich miła parka. A mogłaby być z nich fajna parka. Sakwa i piłka. Sakwa, piłka. Dobra, piłka jest. Jest i druga. Jest kolejna. O, piłka. I tak proszę, aby mi symbole wpadały. No fajnie by było, nie? Przez cały odcinek. No tutaj już nic. Gwiazda i klucz. Gwiazda, klucz. Dobra, mamy dwa klucze. Jest gwiazda, kolejny klucz. Tutaj jeszcze gwiazdka. A na dole jeszcze kluczyk dołożymy. Wiatrak i lody. Wiatraki i lody. Dobra, mamy wiatrak.
Są lody. I na dole? No na dole już nic nie dołożymy. No pojedynczo, ale wpadły. O, serduszka dla przemiłej pani z kolekturki. Serce i rolka. Dobra, mamy serduszko. Kolejne dwa. Jeszcze jedno. A rolka już prawie że pominięta. Serce, rolka. Tutaj, o, jaki ogrom symboli. I na dole? Na dole jeszcze dwa serca. Plus rolka. Podkowa i księżyc. Kolejne symbole. I tak, podkowy i księżyce. Jest podkowa. Jest druga. Mamy trzecią. Ale po księżycu ani śladu, ale chociaż tych podkówek nam trochę wpadło. Parasol i słońce. Parasol, słońce. Dobra, jest słońce. A tutaj drugie. No, bez parasola tym razem. Kwiat i krab. Kwiat i krab. Dobra, mamy kraba. No i mamy kraba. Tęcza i arbuz. Kolejne dwa. I tak, tęcze są. Jest jedna, jest i druga. Tutaj mamy trzecią. Z arbuzem będzie gorzej. Tutaj jest jeszcze tęcza i na dole już nic. No arbuz się nie pokazał do samego końca. Już przedostatnie symbole. Ptak i motyl. Dobra, ptak tutaj na szczycie. Tu kolejny ptaszek. I jeszcze jeden. I na dole już nic. No tu jak dużo symboli brakuje, nie? Dobra, ostatnie dwa. Moneta i diament. Czy one nam tutaj coś dadzą? Mamy monetę, mamy diament. Tu kolejny diament. I jeszcze jeden. No tak nam uzupełniają, ale linii nam nie otwierają. Tutaj moneta, tutaj diament, ale ich jest, zobaczcie. No ale wszystkie linie poblokowane. No tutaj już nic nie dołożymy. No ósemka w tym przypadku. No puściutka. Ale i tak mnie cieszy ta dwudziestka, co tam była, nie? I to w jedynce, po której bym się nigdy nie spodziewała. Może w jednym z następnych testów właśnie zrobimy jedynki. Ale pani mi wybierze jakie. Dobra, to ostatnia zdrapka na dziś. Tutaj trzynastka w ekstralinii. I kochani, teraz ciśnijcie kciuki co niemiara. A zaczynamy od klapek i od tęczy. Dobra, tęcza, tęcza i kolejna tęcza.
A się rozbrykaliśmy, a teraz już zobaczcie, postój się zrobił, nie? Jest tęcza jeszcze jedna. Tam było klapki jeszcze. Dobra, jeszcze tęcza. No ale się rozbrykaliśmy, co? Z pierwszymi dwoma. Słońce i moneta. Słońce, moneta. Dobra, monetę mamy. Obydwa symbole pojawiają się na granatowej. Tutaj monetka i to nie jedna. No ile monet. No może i nam tutaj monetami sypną. Moneta, słońce. Dobra, jeszcze moneta. I na dole już nic, ale i tak piękny przebieg. No te monety mnie tutaj zachwyciły. Rolki i leżaki. Rolka, leżak. Mhm. Dobra, jest rolka. Jest druga. To jeszcze leżak bym chociaż jeden poprosiła. O i mamy. Na dole jeszcze rolka. I jedziemy po kolejne symbole. Lody i łodzie. Lody i łodzie. Dobra, jest łódź. No, do samego dołu już nic, bez loda. Parasol i piłka, kolejne dwa. I tak, tu parasol, tutaj piłka. O, księżyc nas blokuje tylko. Parasol, piłka. Dobra, jest parasol. I jest kolejny. Dobra, bez piłki. Krab i słoń. O, słonie to na pewno tutaj są. Jest już jeden. O, krabika też mamy, a rolka była, nie? O, ja to jo. Dobra, tutaj kraby, tutaj słoń. Kolejny krabik. Kolejny słoń. Jeszcze jeden. O, z krabem razem. I tu jeszcze jeden. I na dole już nic. Serduszka dla przemiłej pani i balony. Serca i balony. No i co? Gdzie te serduszka? Zapewne w komentarzach. No i super. Popcorn i ptak. Kolejne symbole. Popcorny i ptaki. Dobra, jest popcorn. Jest drugi, a nawet i trzeci. Tutaj popcornik i na dole jeszcze jeden. No tych ptaszków tak trochę zabrakło, nie? A tymczasem klucze i podkowy. Klucz, podkowa. Dobra, mamy klucz.
I mamy drugi. No bez podkówki. No troszkę szczęścia by dała. Kwiat i rower. Kwiat i rower. Dobra, jest rower. Jest drugi. Mamy kwiatka. Mamy rower. I na dole? No bez kwiatów i bez rowerów. No to teraz okulary i biedronka. Okularki i biedronki. Są okularki. No i tyle przez te okularki popatrzyliśmy, ale biedronek nie zobaczyliśmy. Dobra, przedostatnia para. Sakwa i arbuz. Sakwy, arbuzy. Dobra, tutaj mamy parkę. Tu kolejne sakiewki i jeszcze jedna. I tu następna. O, arbuz się skroił. Dobra, ostatnie dwa symbole. A będą to kości i wiatraki. I tak, kości mamy. Kolejne kości. Tutaj wiatrak. I tutaj jeszcze kostki. No i niestety, zobaczcie, trzynastka. Też puściutka. No to jedyna zdrapka, która nas tutaj zaskoczyła, to była ta jedynka. No i wam powiem, że chociaż to tylko jedna zdrapka, no ale jakby nie patrzeć, no taka mała perełka, nie? I to w jedynce. Większą część wkładu odzyskaliśmy, a ja, pani kochana, jutro na wymiankę przyjdę z samego rana. O, i tak sobie zrymuję. Pamiętajcie, moje słodziaki, o serduszkach dla przemiłej pani, a ja się już żegnam z wami. Dziękuję pięknie za oglądanie. Dziękuję wam pięknie za przemiłe gesty kierowane w naszą stronę. Pozdrawiam was bardzo cieplutko. Życzę wam wszystkiego dobrego. Do następnego. Pa!